Siema ludzie, z tej strony Slamar. Witam was w pierwszym poradniku w moim wykonaniu z gry Farming Simulator. Ten poradnik dotyczył będzie orki. No w sumie macie tu napisane, kto chce, to sobie przeczyta. Ja osobiście jakoś to inaczej wytłumaczę. Rozwinę wam ten temat podczas tego materiału. Będzie to cykl poradników opartych o samouczki, ale nie tylko. Opiszę w nich mniej więcej, tu mamy od przeorania pola do skoszenia lub wykopek, a w następnych poradnikach, jak już się skończą cykl samouczków, pokażę wam na przykład, jak się robi paszę, jak ustawić boty z Courseplaya i tak dalej. Dobra, to może zacznijmy. No u góry mamy, może to wyłączę. U góry mamy procent ukończenia samouczka. Wsiądźmy do ciągnika. On nam się automatycznie odpali. Te modyfikacje, które mam obecnie wgrane, niestety nie są odtwarzane przez samouczek tak jakby. Chociaż czekajcie. No właśnie. To jest po patchu 2.0 wyszło, że już nie ma się do tego dostępu. To podepnijmy sobie obciążnik. Pług. A na temat jeszcze jedno. Chwila, co chciałem powiedzieć. Będę wam mówił krok po kroku, jak poprawnie się ora. Czekajcie tylko, muszę coś podpiąć. Sorry za szumy i tak dalej. Dobra, już mogę. Gdy ciągnik, no, mamy już uruchomiony, najpierw rozłóżmy może sobie pług. Obróćmy go, bo musi być poprawnie. Podjedziemy do krawędzi pola. I jak widziałem, niektórzy robią błąd, że opuszczają w tym momencie pług. W rzeczywistości nie miałoby to miejsca, bo po prostu ten teren, gdzie jest końcówka pługu, byłby zaorany. I to było tak jakby kradzież albo powiększenie swojej własności. Powinno się, no tak, lewe koła powinny tak jakby wchodzić albo wychodzić na to zaorane bądź zielone. I gdy końcówka pługu znajduje się już na końcu pola naszego, opuszczamy pług i spokojnie w grze jedyneczką, w świecie rzeczywistym to jest około 10 km na godzinę. No i tak sobie jedziemy do końca.
I tutaj na końcu pola to samo. Zatrzymujemy się przed przejechaniem całości. To by było wywłaszczenie, czy jak to się tam nazywa. Obraca się pług. No, można to robić podczas jazdy. W realu chyba też tak się robi, jak się ma, no, obracane. Znaczy, no, nie rotacyjne, no, obracający się pług, to obraca się i jedzie dalej, tak jak ja teraz zrobiłem. W przypadku, gdy się nie ma takiego pługu, jedzie się na koniec pola i po prostu się, no, jeździ tak w kółko. Dobra, jeszcze ciut. Opuśćmy. I jedyneczką. Jedno przejechanie to jest około 12%. I pewnie zastanawiacie się, co zrobić w tym przypadku, gdy wam zostają takie trójkąty. Ja zrobię tak pół pola, bo nie uda mi się zrobić całego, żeby wam to pokazać, bo mi samouczek pokaże, że się ukończył. I tak zrobię gdzieś do połowy pola i pokażę wam. Jeszcze i dwa przejazdy albo trzy, żeby po tej stronie albo po tamtej, to jest wszystko jedno. Ogólnie to ja dopiero zaczynam moją przygodę, o Jezu, moją przygodę z YouTube'em. To będzie chyba mój pierwszy materiał na kanale. Liczę, że go dobrze ocenicie. I piszcie, jakie chcecie poradniki do tej gry. Bo jest dużo osób, które na przykład nie żyje w mieście. Ja też nie jestem osobiście ze wsi, mam tylko wujka na wsi. I od niego się uczyłem. Znaczy, uczyłem się. Jeździłem do niego na żniwa i tak dalej. No i załapałem, o co chodzi. Jeżeli ma się maszyny, jest to łatwe. Jeżeli się nie ma maszyn, no to już jest trudniej, bo się dłużej pracuje, nie? Teraz to my mamy dobrą maszynę. Ja mam taką nie pogardzi w realu. No a w rzeczywistości, jak jest się małym rolnikiem, ma się te Ursusy 30, 60, no to już jest trochę ciężko. No teraz sobie jeszcze ładnie wrócimy i pokażę wam, co zrobić z tymi trójkącikami. Jak zatrudniacie robotnika na singlu, to on też takie coś zostawia. Robi to poprawnie. Plus dla niego za to. I plus dla programistów z Giant Software. Chociaż w częściach poprzednich mi się też wydawało, że tak było, chociaż nie powiem wam na 100%.
Zatrzymiemy się. Dźwigniemy. Przejadę sobie na początek pola i pokażę. Ustawiacie się tutaj dokładnie tak samo, jak zaczyna się tutaj blok, ten tutaj, jak robicie pierwszy rząd taki, to ustawiacie się tutaj identycznie. No, podjeżdżaj, podjeżdżaj. Taki róg od razu wam mówię, że zawsze zostaje. Zawsze, nie ma siły na to. Chyba że łopatą to przekopiecie, chociaż nie wiem, komu by się chciało. Opuszcza się, bo przy zasianiu to i tak się zniweluje. I jedzie się jedyneczką. No i to jest po prostu rozwiązanie tej całości. I tak się jedzie do końca pola. I to jest cała filozofia. Wydaje mi się, że prawie każdy rolnik tak robi. No i widzicie, mamy ładnie, równiutko zrobione. Nic nie trzeba. No ale ja jeszcze muszę dokończyć samouczek, no nie? No jeszcze tak z dwa, może trzy przejazdy. Zobaczę. Na patchu 2.0 nagrywam. No i tak szczerze powiem, nie przechodziłem jeszcze samouczków na patchu 2.0. Na poprzednich wersjach przechodziłem. Strzelam, że niecałe dwa przejazdy będą jeszcze, czyli tam i z powrotem. Na patchu 2.0 jeszcze nie przechodziłem samouczków, nie wiem, może to dopracowali troszkę, że te... No na pewno nie całe pole jest, ale ta większość, że trochę więcej niż ostatnio było. No, coś mi to inaczej wychodzi, bo normalnie na tym przejeździe się już kończył samouczek. Nie dało się nigdy całego zrobić. No w sumie nie musiałem obracać pługu chociaż. Ale jak już się ora, to się ora od jednej linii. No chyba że się nie ma rotacyjnego czy obracanego, jak to woli. No to wtedy się jedzie na drugą krawędź i robi, a środek no po prostu się jedzie. Zapuścimy jedyneczką. No nie złapię całego jednak. No ale to już samouczek powinien mi uznać, że to przejadę. No. O, o. <laughs> Lol. Dobra, to troszkę jeszcze tak zrobimy. Nie robię już od początku. No to jest tylko... No w grze to jest strata czasu, w realu każdy by to zrobił. No 99%. Wow, udało nam się. To by było wszystko na tyle z tego pierwszego samouczka. Jak widzicie, mamy haczyk, wykonaliśmy.
No, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Oceniajcie, piszcie, co mam zmienić, postaram się to zmienić, jeżeli będzie to korzystne dla was. No i to by było wszystko. Na razie, do zobaczenia w drugim poradniku.